Płoną serca, letnia miłość nas ogarnia. Płoną, płoną, płoną serca.
Kolejne spotkanie z naszymi bohaterami to impreza organizowana przez samych królów żyta. Piknik na Młotpolu w miejscowości, gdzie powstaje program.
Drugi piknik na Młotpolu uznaję za otwarty. Wielkie brawa dla wszystkich.
Pierwsze ogólnopolskie przepalenie bizona uważam za otwarte. Zobaczymy, co też ten nasz bizon na to powie. Jest!
Start! Jedziemy! Jedziemy, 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 jedziemy!
Powiedz, że na watę mnie wziąłeś!
Ojeju.
Nie za dmuchańce, na watę, na watę.
Adam mechanik jest najlepszy. On to powinien do kabaretu się nadawać.
No nie stać, a taki mechanik niby dobry jesteś biznesmen.
Ja pierdolę.
Panowie przyjechali z Mogilna i pytają się, czy to jakieś tutaj dziewczyny są fajne.
No ja trochę może przespałem tę imprezę, ale teraz widzę, wszystko jest okej.
Piknik na Młotpolu, chodźcie! Tańczmy, bawmy się!
Królowie żyta.